Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja właśnie przyjechałam do stajni, zaraz lecimy się ogarniać. Dzisiaj mam trening skokowy, także Dawid na pewno wam coś nagra z tego treningu i coś tam wam fajnego skleję. Ogólnie dzisiaj jest naprawdę fajna pogoda, ostatnie dni były dosyć mocno deszczowe i pochmurne, a dzisiaj już od rana jest fajnie cieplutko, świeci słoneczko, także na pewno ja zaraz tą bluzę zrzucę, bo będzie mi po prostu za ciepło. I mam ze sobą dzisiaj ten przepiękny granatowy czapraczek, który zaraz zobaczycie. Wzięłam też Hawadze dzisiaj paluchy, bo dostanie po treningu za dobry trening skokowy. Lecimy się ogarniać. Będę miała też dla was bardzo ważną informację, także koniecznie oglądajcie, bo będzie na pewno bardzo fajna zabawa i nie może was zabraknąć. Szkoda, że nie ma takiego przycisku. Kliknij, żeby wyczyścić konia. Tutaj mały przerywnik z lasu, bo tak jak wam wcześniej wspominałam, muszę wam coś bardzo ważnego powiedzieć. Już trzydziestego czerwca oraz pierwszego lipca widzimy się na czwartych urodzinach sklepu jeździeckiego Horse and Pony, zarówno na miejscu w Koninie, jak i online. <laughs> Bo się zestresowałam. Z tego co wiem, Horse and Pony przygotowało dla was mnóstwo atrakcji. Będą między innymi wielkie rabaty, największe w tym roku, aż do minus czterdzieści pięć procent, także naprawdę warto sobie z nich skorzystać. Będzie premiera nowej kolekcji Horse and Pony Blink Blink, jest ona naprawdę cudowna. Premiera nowej limitowanej kolekcji od Grassland, która będzie dostępna tylko i wyłącznie w sklepie jeździeckim Horse and Pony. Będzie oczywiście spotkanie z ambasadorkami. Ponadto do każdego zamówienia będzie dodany sekretny kupon rabatowy i do każdego zamówienia powyżej stu złotych dostaniecie limitowaną naklejkę urodzinową od Horse and Pony. Ale to nie wszystko, bo jest tego o wiele, wiele więcej i szczerze mówiąc ja już nie mogę się doczekać i zachęcam Was oczywiście do wzięcia udziału. A teraz wracamy do stajni. Ostatnio w środowym vlogu komentowałam całą moją jazdę, więc dzisiaj postanowiłam, że będę troszkę ciszej i dajcie znać, która wersja Wam się bardziej podoba, czy jak komentuję mój trening, czy jak siedzę cicho, a tutaj możecie zobaczyć, jak się rozgrzewamy. A tutaj zaczęłyśmy już pierwsze galopy. I możecie zobaczyć moją lotną. Dajcie koniecznie znać, czy potraficie, bądź czy kiedyś próbowaliście robić lotne zmiany nogi. Tutaj ćwiczyłyśmy sobie lądowanie na dobrą nogę, bo mam z tym jeszcze małe problemy i jechałyśmy raz z prawej na prawo, później z prawej na lewą i na odwrót.
No i tutaj zaczęłyśmy już skoki. Nie był on perfekcyjny, ale dajcie mi się rozgrzać. A tutaj ogarnęłam, że zapomniałam założyć kamizelkę.
Miałaś bez kamizelki skakać?
Nie no, <laughs> ja zapomniałam.
I uwaga, pora na skok roku. Ja i moje genialne dojazdy. Dobrze, że Hawanka mnie zawsze uratuje. Tutaj już poprawiłyśmy, no i oczywiście schrzaniłam kolejnego oksera. Te dojazdy do przeszkód są jeszcze dla mnie naprawdę ciężkie i cały czas nad tym pracujemy. I na tym treningu bardzo dobrze to było widać, że no nie jestem w tym zbyt dobra, ale tak jak mówiłam, mocno nad tym pracujemy i mam nadzieję, że będzie lepiej. No a dzisiejszy trening był taki mocno średni. Ale oglądajcie dalej, bo później wszystko poprawiłam. No a tutaj możecie się trochę ze mnie pośmiać. A teraz uwaga, mój najlepszy skok podczas tego treningu.
A Jula, ale masz żuka na sobie.
O fuck. Weź przytrzymaj ją chwilkę.
No ale...
Fuck. Zjeżdżaj, żuku.
Tutaj jechałyśmy już cały parkour i uwaga, nie uwierzycie, ale wszystko mi pasowało. Spięłam się totalnie i wszystkie dojazdy były spoko. Wszystko skoczyłyśmy, nigdzie mnie nie wybiło, także było naprawdę mega dobrze. To był chyba mój jeden z najrówniejszych przejazdów, jakie dotychczas miałam, także byłam z siebie naprawdę bardzo zadowolona. No i tutaj jedziemy już na ten nieszczęsny okser. Troszkę się go bałam po ostatnich wydarzeniach, jak mogliście zobaczyć, ale wyszło mega dobrze, skoczyłyśmy, wszystko wyszło tak jak miało, także byłam bardzo zadowolona. I możecie dać znać, czy wolicie skakać stacjonaty czy oksery. Ja ewidentnie wolę stacjonaty, mam jakiś lęk do okserów. Tutaj już rozbieramy hawanoska po treningu i dajcie też znać, czy zdarzyło Wam się kiedyś zapomnieć ściągnąć ochraniaczy. Mi na szczęście nie, ale jestem ciekawa Waszych doświadczeń.
Wchodzimy nóżki hawanowskowi po skokach, obowiązkowo, pamiętajcie o tym.
My mamy aktualnie żel Scare and Day and Martin i powiem Wam szczerze, że naprawdę super się sprawdza, jesteśmy z niego bardzo zadowolone.
Dobra, jest tak ciepło, że chłodzimy jeszcze hawankę na pleckach i, i pod popręgiem. Zaczynamy od brzuszka oczywiście. O, a będzie ci lepiej, dziewczyno. Ze względu na to, że mamy już kopytka mokre, to jeszcze robię jej od razu olejem. I dzisiaj robię tym z doktor Horse'a dla odmiany, bo ostatnio robiłam cały czas tym Horseline'a, także dla odmiany robimy dzisiaj ten.
Jeszcze prezent od operatora. Za to, że pod kamerą dobrze wyglądała. Hop, ja tak podrzucę. O ty. O.
Idziemy odprowadzić konisia, także Dawid bierz to, bo to dzisiaj idzie do pastowania. To pod pachę. Proszę. I jeszcze oprócz tego e, weź tą bluzę e, i te paluchy.
Ja pierdzielę, co jest?
No dobra. I możemy iść. Wprowadzamy habanoskę na padoczek. Idzie sobie na trawkę dziewczynka. Opa. Tak jest.
Dokryłam Wam jeszcze zapomnienie, bo zapomnienie, dokryłam Wam jeszcze zakończenie, bo oczywiście zapomniałam zrobić tego w stajni. Przychodzę z małym podsumowaniem dzisiejszego treningu, bardzo mi się podobał. Oprócz tego jednego małego faila, którego mogliście zobaczyć, bardzo mi się z niego chciało śmiać, bo to była po prostu moja totalna głupota, ale Hawanka na szczęście mnie uratowała, także jest naprawdę przekochanym konisiem. Trening był super, naprawdę mega fajnie mi się jeździło. To był chyba jeden z najlepiej przejechanych moich parkurów, także bardzo się cieszę, że cały czas progresujemy. Dajcie znać, jak wam się podobało i możecie napisać, jakie przeszkody wyskaczecie. I co, do następnego!